Witajcie kochani. Dzisiaj jestem w sklepie Savers i prosiliście mnie, abym nagrała jakiś film o torebkach, więc dzisiaj pokażę Wam, jakie torebki używane i nieużywane sprzedają w tym sklepie. Więc zaczynamy. Tu jest taka torebka firmy Vittorio. Wygląda to, jakby to była włoska. Zobaczymy, jak się otwiera. Otwiera się tak. W środku widać, ma takie kieszonki różne. Dosyć czysto wygląda. Ile kosztuje? Kosztuje dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tu ma takie zameczki też. Łatwo się otwiera. Tu ma takie po bokach y, tassels, to się nazywa po angielsku, nie wiem, jak to się nazywa po polsku. Tutaj jest z tyłu też taki zameczek. Dosyć przyjemna taka ta torebeczka. Ma taki wzór aligatora, jakby skóry aligatora. Chociaż wiadomo, że to jest sztuczne, ale dosyć ładnie wygląda. Następna. Zobaczymy, która jest następna, którą warto pokazać. Tutaj jest taka malusieńka torebeczka i ta torebka kosztuje dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tu się, tu, tu piszą firmę Khan Mi Aden i otwiera się w ten sposób. Tu ma jedną kieszonkę, tu ma drugą kieszonkę, na zamek. Tu można powkładać różne rzeczy. Mała taka y, torebka, można ją tak założyć na ramię albo po prostu tak z przodu, jako crossbody tu nazywają to. Bardzo fajna. Zrobiona jest z czegoś sztucznego, to nie jest torebka ze skóry. Następna torebka. Tu jest taka torba. Aż ma dwie takie te, to wezmę jedną i drugą położę na chwilę tutaj. A torba jest taka do noszenia do ręki. Kosztuje jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobaczymy, jak wygląda w środku. W środku dosyć fajnie wygląda, ma mnóstwo różnych kieszonek. Jaka to firma? Tu jest jakaś firma. O, ten Tommy Hilfiger. No, to znana firma. Torba fajna w sumie. Przede wszystkim jest lekka. Jest lekka. Łatwo się nosi.
Dobrze, następna torebka, którą mogę pokazać Wam, to jest tutaj torebka na przykład taka. Kolor taki zmień-, zmienia się z bardzo jasnego niebieskiego do ciemniejszego. Po bokach bardzo ciemny kolor. Nie wiem, co to za firma, może się dowiemy. Kosztuje osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobaczymy. Tak wygląda w środku. O, tu jest. To jest znana firma Simply Vera. To jest znana firma w Stanach. Bardzo ładnie w środku utrzymana. Bardzo czysto jest. Fajnie się zamyka. To jest widocznie znak tego, tej firmy. Nigdy nie miałam takiej torebki z tej firmy, dlatego widzę, że fajnie zrobiona. Tu są takie łańcuszki po bokach połączone z paseczkiem. Rozmiar taki większy. To nie jest mała. O, tu zniszczona trochę z tyłu. No dobrze, następna torebka. To nie. Patrzymy na inne torebki. Tu jest taka jakby, to też nie. Pokażę Wam coś fajnego, żeby, żeby warto było pokazać po prostu coś. Tu jest torebka nowa, nigdy nie używana, nawet ma tutaj zabezpieczenia takie od nowości. Torebka tak wygląda, ma takie paseczki, tutaj ma takie ozdoby. Nie wiem, to się otwiera w ten sposób chyba. Czekaj, jak to? No nie, to jest chyba tylko ozdoba. A nie, tu jest taki paseczek. Jest, z tyłu wisiał taki pasek. I ten pasek kładzie się na to i w ten sposób. Nie widziałam paska najpierw. No bardzo fajnie, bardzo ładnie to wygląda. Nowe, nigdy nie używane. W środku tak wygląda. Tu ma taką przegródkę, jedną, drugą, pasek jest i taki, taki zamek tu jest. Ile ta torebka kosztuje? Kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I z tyłu też jest taki zameczek. Proszę bardzo. No, taka tor-, torba większa, to nie jest mała torebka. To jest taka większa torba, ale ładna, ładna. Nie wiem, co to za firma. Ja tutaj firmy nie widzę żadnej. Czekajcie, może... Nie, nie widzę żadnej firmy. Pewnie torebka nie jest firmowa. Dobrze, następna torebka. Patrzymy, co tutaj jest ciekawego. Tu jest taka lakierkowana. Nie wiem, czy jeszcze w takich torebkach chodzą.
Tu kosztuje ta torebka dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Cała lakierkowana. Kieszonki. I tutaj też w środku tak wygląda. Zobaczymy, jaka to firma, czy jest jakaś firma Nine Corporation by Nine West. To jest znana, Nine West to jest znana firma tutaj. Zrobiona z takiego jakby plastiku ta torebka. Nic, nic takiego specjalnego. Tutaj. Tu jest taka torebka. No, ta jest bardzo twarda. Ten plastyk to jest taki bardzo, bardzo twardy. Jak to się w Polsce mówiło, koci ogon. <laughs> Twardy jak koci ogon. Dobrze, co tutaj mamy? czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć kosztuje. Nie widzę tutaj żadnej firmy. Jest to plastyk. Twardy plastyk. Nic specjalnego. Następna torebka. Tu jest fajna torebka. Kosztuje osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Torebka jest firmy Guess. Bardzo znana firma. Tutaj jest właśnie to logo powybijane. Zrobiona z, oczywiście z, z dermy, z takiego plastyku. I otwiera się tutaj w ten sposób. Czysto, bardzo czysto. Tutaj też. Bardzo fajnie. Firma Guess ma fajne torebki, ładna, nieduża, taka akurat do noszenia. Bardzo ładna, bardzo fajna torebka. O, i może ją tutaj powieszę. Co jeszcze Wam pokazać z tych torebek? Tu jest następna torebka, też tej firmy Nine West. Proszę, tak się otwiera. Mnóstwo kieszonek, zamek w środku. Tu nawet pisze Nine West na tym w środku i na zewnątrz. Ile kosztuje? osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to torebka z uszami do trzymania. Tu ma taki fajny zamek, ale można ją zarzucić na ramię. Bardzo wygodna, bardzo fajna, dosyć miękka. Nie jest twarda, tak jak ta druga była. Patrzymy, co tutaj jeszcze jest. Tutaj jest taka torebeczka, gdzie można tylko włożyć pieniążki i trzymać po prostu na sobie na ramieniu taki łańcuch do tego. Wkładamy tutaj karty kredytowe, drobne pieniążki, ładnie zrobiona, taka czerwona. Tutaj kosztuje sześć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Zameczek, zamyka wszystko, wygodna, bardzo fajna taka torebeczka. Tylko powieszę ją tutaj. Następna. Tutaj jest taka torebka, dosyć ciekawa. Ma takie ozdoby po bokach. Zobaczymy, ile kosztuje ta torebka. Torebka kosztuje sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Czerwona torebka kosztuje sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. W środku tak wygląda. Nie pisze żadna firma. Zrobiona z takiego jakby plastiku, ale bardzo taka podatna. Plastyk nie jest twardy. Tutaj zobaczymy, co tutaj jeszcze mamy, jakąś torebkę fajną. Ta nie, ta nie, ta nie. Tu jest taka torebka na lato, można, nie wiem, kosztuje siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Pisze El Salvador, to chyba z Salwadoru. Zobaczymy, jak wygląda w środku. Tak wygląda. No, dosyć czyste to wszystko. Tu ma takie zamki. Jeden, drugi. Tu jest taka skóra. Z tyłu jest też skóra. I skórzane są też uszy tej torebki. A tutaj pełno słoneczników takich i materiał. I to jest taki materiał. Bardzo leciutka, fajna torebka na lato, jeżeli ktoś lubi takie kolory. Tu mamy torebkę, kosztuje dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Torebka jest też, y, zrobiona na wzór takiego jakiegoś animal print. Tu wisi coś, pewnie na klucze, bo tu jest takie coś na klucze. Można pod, sobie podłączyć klucze do tego. Różnego rodzaju przegródki. Tu się otwiera w ten sposób. I tutaj mamy też taką przegródkę. Proszę bardzo. Zobaczymy, czy ktoś to, jakaś firma, New Day, A New Day, taka firma. New Day. Nie znam tej firmy. Słuchajcie, musimy już kończyć. Strasznie dużo ludzi się nazbierało. Także na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. Cieszę się, że ze mną jesteście. Serdecznie Was pozdrawiam i życzę miłego dnia.